Zdaje się, że to jest Petro Zubrycki, mimo że my mamy numer 71 w naszym protokole.
Tak, może ktoś źle poprawił po prostu.
Diejew. Zubrycki, uwaga, jest okazja, ależ piękna bramka! Fantastyczne wykończenie między nogami. W tym spotkaniu zdaje się być kontynuowany. Znowu muszą gonić wynik.
Tak, no a akcja Dizbudu naprawdę bardzo ładna.
Zdaje się, że to było zagranie ćwiczone. Teraz wychodzą 3 na 1. Czokeli dogrywa do Sołoweja i błyskawicznie jest 2-0. Oleksij Sołowej podwyższa wynik meczu. Jakiś czas temu.
Dłuższy czas temu, dużo się od tego czasu zmieniło, no ale Wolves też walczy o najwyższe cele w tym sezonie, więc ta porażka sama w sobie zaskakiwać nie może, ale na pewno takie rozmiary to nie jest coś, do czego Dizbud przyzwyczaił.
Diejew, Diejew i 3-0, nie dał rady. Wiktor Grzyb, sytuacja Alpine Stars. Jeszcze najlepiej bez stracenia czwartej, to da im trochę wiary, trochę nadziei, trochę też wątpliwości wleje tutaj w serca Dizbudu. Grzyb. Podanie niedokładne.
Dobrze, dobrze wyskoczył Zubrycki już do Diejewa, Diejew! I mamy czwartą bramkę dla ekipy Dizbudu i po raz...
Jest 4.
Ale spokojnie, jeszcze raz przegra tę akcję przez tył. Adam Cylny. Adam Cylny!
Silny, zblokowany Diejew i już pędzi Czokeli sam na sam z Grzybem, wraca się Deneka i to jest bardzo dobry powrót zawodnika z numerem 6.
Tak, no nawet ja wiedziałem, że będzie Georgi w tej sytuacji jeszcze nawijał, ale znowu przejęcie Diejew!
Ale teraz Diejew, Grzyb się rehabilituje za bramkę numer 4. Rzut rożny dla Dizbudu. Widzą Państwo, dlaczego to jest najlepsza defensywa w Ekstraklasie. No, bronią też jako zespół.
Teraz
Cichocki piłkę zgubił, asekuruje go Cylny.
jeszcze Adam Cylny, Cylny z Solowejem, przejęcie Soloweja i znowu szansa na kontrę, Solowej indywidualnie, Solowej już w polu karnym i mamy gola na 5-0. Oleksij Solowej, fantastyczna, indywidualna.
Sytuację mieli bardzo dobre, natomiast cały czas 0 na ich koncie. Deneka, Poltawec, Deneka, no to może teraz? Tak jest, 5-1. Jest ta pierwsza bramka, natomiast to już jest chyba <laughs> trochę do kolegów. Zdąży się już wrócić Dizbud, a teraz dobry pomysł. Ujasa nie przejął jednak piłki Poltawec.
Solowej, Solowej, naciskany przez Poltaweca, ale świetnie utrzymał się przy piłce.
Solowej i uwaga, jest gol, proszę Państwa, jest gol numer 6 dla Dizbudu i znowu.
No, niewystarczająco.
No nie wszedł po prostu przed nich tutaj, to była walka bark w bark.
Tak, nie był to kontakt, który predysponował tutaj sędziego Piotra Kuzie do tego, żeby użyć gwizdka, ale
Cichocki trochę szczęśliwie spada mu piłka pod nogę, no to jest wślizg.
Trochę nam utrudnili sprawę w tym sezonie, bo we wcześniejszych latach te stroje po prostu niebieskie. No ale patrzymy. Paweł Ujas i jest gol! 6-2. Alpine Stars. Tak, no, faul trochę taktyczny.
Wydaje się Deneke. No wydaje się, że gdyby była żółta kartka w tej sytuacji, to nikt nie mógłby mieć do tego pretensji, ale ta decyzja...
Dobrze, Alpine Stars już piłkę odebrali. No, Ujas. Deneke gol! I jest 6-3, a więc no kto wie, może ta remontada coraz...
Duży Diejewa, ale tu też wydaje się, że błąd w rozegraniu popełnił Zubrycki, bo ta piłka do Diejewa powinna trafić dużo wcześniej.
Ujas teraz mija rywala. Paweł Ujas, gol! 6-4, 6-4 Alpine Stars, już tylko dwie bramki od remisu.
Dla Alpine Stars i rozpoczyna Adam Cylny. Jest Poltawec, Cichocki, zagranie dalekie, ale dobrze przecięta piłka przez Diejewa i znowu przy piłce Dizbud.
No muszą się obudzić zawodnicy Dizbudu. Może właśnie ta czwarta bramka była takim impulsem, bo teraz mają trochę miejsca.
No i teraz szansa, wychodzą z przewagą.
Zubrycki, Zubrycki dogranie i jest gol Sołowej. A więc 7-4, no i
Myślę, że emocje rosną i coraz więcej tych dyskusji pewnie będzie w końcówce.
Szokeli teraz z łatwością tutaj minął Denekę Sołowej. Szokeli musi się jeszcze obrócić. Nie obraca się, wykłada tą piłkę, jest 8-4. A
A na listę strzelców wpisuje się chyba dzisiaj po raz pierwszy.
atakowany przez Sołoweja.
Tak, ale spokojnie, z wykorzystaniem bramkarza. I Wiktor Grzyb, ale ten źle wyprowadza piłkę i znowu szansa dla Dizbudu.
No, kompletnie nieudanie.
Witali Diejew.
Jeszcze Taranuka z powrotem do Diejewa. Diejew, Szutiak i Sołowej pakuje piłkę do siatki 9-4.
No.